Cześć, witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj upieczemy pszenny chleb cebulowy. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy! Na początku musimy przygotować zaczyn. Do trzystu mililitrów letniej wody dodajemy dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży oraz łyżeczkę cukru. Wszystko mieszamy i odstawiamy, aby drożdże zaczęły pracować. Do miski wsypujemy pięćset gramów mąki pszennej chlebowej typu siedemset pięćdziesiąt. Dodajemy łyżeczkę soli, podsmażone dwie większe cebule przyprawione solą i pieprzem oraz wcześniej przygotowany zaczyn. Całość mieszamy i wyrabiamy do momentu, aż składniki się połączą. Masa wychodzi dosyć klejąca, więc nie martwcie się, że coś Wam nie wyszło. Całość przykrywamy i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Ciasto świetnie wyrosło, podwoiło swoją objętość. Przekładamy do formy i wyrównujemy.
Robimy to mokrą dłonią, aby masa się nie kleiła. Teraz przykrywamy jeszcze na pół godziny, aby ciasto trochę podrosło. Gdy nasz chleb podrósł, wkładamy go do piekarnika nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni i pieczemy przez dwadzieścia minut. Następnie obniżamy temperaturę do dwustu stopni i pieczemy jeszcze przez trzydzieści minut. Do pieczenia używamy górnej i dolnej grzałki. Pamiętajcie, że jeśli tak jak ja używacie naczynia rzymskiego, musicie zacząć piec wasz chleb w zimnym piekarniku i wydłużyć czas pieczenia o jakieś pięć do dziesięciu minut. Mój cebulowy chleb jest już gotowy, pachnie intensywnie, ma chrupiącą skórkę. Sprawdźmy, jak wygląda w środku. Jest świetnie wypieczony, miękki, doskonale sprężynuje. Polecam i życzę smacznego.